Funkcja w jest określona wzorem w od x równa się trzy x do czwartej minus bx minus dwa a dla wszystkich liczb rzeczywistych. Równość w od minus jeden plus w od jeden równa się zero zachodzi, gdy musimy wyznaczyć parametr a, czyli będziemy musieli po prostu rozwiązać to równanie, podstawić do tego równania w od minus jeden, czyli skorzystać z tego wzoru, podstawić pod x minus jeden i to wyrażenie dla minus jeden, jakie nam wyjdzie, wstawić w tym miejscu, potem tak samo dla w od jeden i prawdopodobnie otrzymamy jakieś równanie z naszym parametrem a i następnie go wyliczymy. No to policzmy, ile to jest w od minus jeden. Podstawiamy do tego wzoru pod x minus jeden trzy razy minus jeden do czwartej to jest jeden, czyli będziemy mieli trzy razy, od razu napiszę jeden, dalej minus b razy x, czyli razy minus jeden, czyli tutaj ostatecznie będzie po prostu plus b, no ale piszemy dalej minus dwa a, następnie plus w od jeden i teraz do tego wzoru podstawiamy pod x jedynkę trzy razy jeden do czwartej, to będzie po prostu trzy razy jeden, to może od razu napiszę trzy, dalej będzie minus b razy x, czyli po prostu razy jeden, no i na końcu jeszcze będzie minus dwa a i to wszystko ma być równe zero. Może uporządkuję jeszcze cały ten napis, wymnożę te proste, wykonam te proste działania. trzy minus b razy minus jeden to będzie plus b, dalej będzie minus dwa a, następnie plus trzy, minus b razy jeden, czyli minus b i jeszcze minus dwa a to się równa zero. Zobaczymy, co nam się tutaj zredukuje. Plus b z minus b, no i minus dwa a minus dwa a to będzie łącznie minus cztery a, a trzy plus trzy to będzie łącznie plus sześć i taka suma musi być równa zero, czyli wychodzi na to, że po prostu minus cztery a jest równe minus sześć. Dzielimy obustronnie to równanie przez minus cztery, przez współczynnik, który stoi przy a i otrzymujemy, że a jest równe minus sześć podzielić na minus cztery, czyli po prostu sześć czwartych. Czyli w uprosz-, po uproszczeniu to będzie trzy drugie. Możemy podzielić licznik i mianownik przez dwa. No i to jest odpowiedź do tego zadania. A równa się trzy drugie i taką odpowiedź mamy podaną w podpunkcie B.